No nie mogę nie nawiązać, tu się taka wytworzyła trochę atmosfera narzekania na te nasze niskie indeksy cyfryzacji i w zasadzie jeszcze nie widać rozwiązań. Być może pod koniec dnia, jak wszyscy się trochę zmęczą, to trochę będzie optymizmu, ale jest tak, ja muszę to skomentować, tak się zastanawiałem ja właśnie, jak to być może skomentować, bo, bo warto jest kontynuować tematy poruszone przez poprzedników. Mi się zawsze, mi się przypomina taki artykuł, który napisałem do Polityki w, na początku lat dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty trzeci rok pod takim tytułem Gonić czy wskoczyć. To znaczy i tak w nowych technologiach przeważnie jest, że trzeba... Podobało mi się, co pani dyrektor powiedziała, że stara się nie cyfryzować procesów analogowych, ale wykorzystywać technologie do poprawiania tych scenariuszy, poprawiania procesów. I to rzeczywiście jest właściwa droga. Te nowe technologie powodują, że możemy bardzo często iść na skróty. Ja się mam za współtwórcę systemu regulacyjnego dla, dla telekomunikacji w Polsce. Pisałem pierwsze ustawy i można powiedzieć, że znam ten system do imentu. I tak się dziwnie składa dzisiaj, jak się spojrzy historycznie na, na rozwój sieci telekomunikacyjnych i dostępność usług, która jest niezła w Polsce już w tej chwili, pomimo tych białych plam, że postęp dokonywał się dzięki właśnie również technologiom tak naprawdę przez bypassy, to znaczy, że tworzyliśmy pracowicie system regulacyjny, a przychodzili jacyś ludzie, którzy nie zauważali, że są jakieś regulacje i, i, i skracali nam. I rzeczywiście te kamienie, te, te, te przełomowe momenty się tak, tak odbywały, jak to się śledzi. Dobra, przejdźmy do, do, do blockchaina, który właśnie jest taką technologią, która pozwala tak naprawdę spojrzeć zupełnie inaczej i wszystkie pomysły, które się pojawiają na rynku, one się najczęściej pojawiają poza obszarem regulacji. Dzisiaj po kilku latach yy, yy, rynek się, można powiedzieć, oswoił z tym, że warto jest skorzystać z regulacji, bo one dają jakby większe bezpieczeństwo i po stronie biznesu, i po stronie konsumentów, i po stronie państwa, i wszystkich tych, którzy są interesariuszami regulacji. No, także z regulacji warto skorzystać. To, że dzisiaj są białe plamy na tym rynku dostępności, to właśnie wynika trochę, że rynek był przeregulowany tak naprawdę, jak się to zanalizuje i w pewnym momencie tak odpuszczono, że się niektórych rzeczy dzisiaj nie opłaca zrobić. Nie róbmy tego, uważajmy na regulacje, rzeczywiście je stosujmy na pewno w taki sposób, na ile to rzeczywiście jest oczekiwane i potrzebne.
Skorzystałem z, z szablonu takiego naskowego, gdzie było miejsce na wstawienie zdjęcia na slajdzie tytułowym i pomyślałem, że być może fajnie będzie takie wstawić zdjęcie w miarę aktualne. Otóż jakieś dwa tygodnie temu w, nie, w nieodległym nowym wieżowcu koło tutaj Centrum Arkadia odbyła się konferencja P K O S A, które odpaliło nowy projekt N F T, tokenizacji dzieł sztuki. To jest widok na, w stronę Nasku, nas widać widok Kolskiej, a te obrazki to są stokenizowane, pocięty na, na, na drobne części obraz nowoczesnego malarza, który pociął, pocięli ten obraz na takie części wielkości karty telefonicznej, która jest powszechnie używana, była środkiem dostępu do, do, do usług mobilnych i do, w ogóle do usług telekomunikacyjnych i właśnie zniknęła. Jedyne, co można zrobić, to malować w tej chwili ładne obrazki i je próbować tokenizować i, i być może rzeczywiście coś z tego będzie. Tożsamość w obszarze blockchain jest jednym z takich tematów, która, który, który jakiś czas temu stał się nie tyle gorący, co, co, co zwrócono uwagę na to, że w projektach blockchainowych y, y, identyfikacja jest czymś, co jest po prostu niezbędne, żeby rozwijać te usługi. To znaczy, że, że cokolwiek byśmy rozumieli przez to, to, tożsame przez identyfikację elektroniczną, no, trzeba te problemy rozwiąza- rozwiązywać. No i stworzył się w tym obszarze ogromny rynek, to znaczy jest w tej chwili tysiące firm, które usiłują stosować najróżniejsze usługi identyfikacji elektronicznej. W dużej części na razie poza tym obszarem regulowanym, ale no, wszyscy się przyglądają temu, że te regulacje również się rozwijają i w tym przypadku chodzi nie tylko o eIDAS-a, drugiego, który dostrzega potrzebę regulacji w obszarze łańcucha, czyli, czyli no coś już jest co, coś, co dosłownie może być blockchainem, jak i również portfela cyfrowego, który jest czymś takim, co również się pojawia na rynku w tym takim wolnym obrocie, poza, w dużej części też poza tymi koncepcjami regulacyjnymi. To się wszystko gdzieś tam jakoś musi spotkać. Warto o tym, warto się temu przyglądać w takim szerszym rozumieniu i o tym dzisiaj chciałbym właśnie powiedzieć. Pani komisarz Unii Europejskiej zasygnalizowała potrzebę zajęcia się problemami tożsamości cyfrowej i proszę zwrócić uwagę, że to jest spojrzenie w szerszym kontekście, to znaczy w takim, że Europa po prostu dostrzegła, ta Komisja Europejska dostrzegła na samym początku, że trzeba coś zacząć gospodarować danymi w Europie w sposób taki, żeby zapewnić suwerenność danych w Europie. I ta tożsamość cyfrowa jest jednym z elementów tego dbania o tą, o tą, o tą, o tą o, o interes europejski. Tutaj zwrócono uwagę na to, że cokolwiek byśmy nie usiłowali doregulować, doprecyzować i tak dalej, to już w tej chwili dysponentami naszej tożsamości są media społecznościowe, niekoniecznie europejskie, najczęściej nieeuropejskie. I nasze takie cyzelowanie niektórych przepisów no, napotyka choćby w trakcie prac nad eIDAS-em drugim. Się okazało, że no, systemy identyfikacji, uwierzytelniania i tak dalej pojawiają się w, i w Microsoftie, i w Google, i w mediach społecznościowych i one są również pod takim naciskiem tego, żeby przekonać konsumenta, że to jest bezpieczne, wygodne, że łatwo z tego korzystać. Także nie można przedłużać vacatio legis, trzeba patrzeć, co robi rynek i, i to jest, to jest rzecz nie, nie do uniknięcia. W każdym razie te kwestie są częścią ogólnej polityki Unii Europejskiej w zakresie gospodarowania danymi. Chcemy zyskać w tej kwestii kontrolę, żeby dane przetwarzane, powstające w Europie były tutaj przetwarzane, żebyśmy mogli to kontrolować i w tym wszystkim jest taka filozofia również dbania o, o to, żeby docelowa, która no, ta wizja nie udało się chyba jej przedyskutować do końca, dyskutując o nowej formie eIDAS-a, także widać, że tej, tej, tej dyskusji nie, nie kończymy teraz jakby z nową regulacją, tylko trochę doszliśmy do połowy i trzeba, już będziemy mieć następny, następny proces. Proszę zwrócić uwagę, że równolegle wchodzą bardzo ważne regulacje, równolegle, to znaczy akt o usługach cyfrowych, tydzień temu opublikowana, opublikowany, można go czytać w wersji polskiej, a akt o rynkach cyfrowych, jeszcze być może bardziej interesujący dla, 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 dla rynku dostawców, tam się dużo będzie działo. No i wiele innych. No, zwrócono uwagę w trakcie prac nad eIDAS-em, że trzeba w, w obszarze bez, cyberbezpieczeństwa jednak zdecydować się na nową, na now, nową koncepcję regulacji w obszarze N I S dwa na przykład. Więc, więc dobrze jest patrzeć na to wszystko kompleksowo i patrzeć, gdzie tak naprawdę, że, że jeżeli chcemy w tym obszarze robić interesy, to, to yy, yy, nieźle jest starać się zrozumieć ten ogólny kontekst. Ja w zeszłym roku mówiłem o, jeszcze w tej, tej wersji zdalnej, mówiłem o, o inicjatywie blockchain, czyli z European Blockchain Service Infrastructure, inicjatywa z, powołana przez Komisję Europejską i państwa, państwa członkowskie wspólnie. I te wspólne prace nad zastosowaniem blockchaina w usługach publicznych, one również się plasują jako dyskusję o tym, o, o tej następnej generacji internetu, czyli zwróceniem uwagi na to, że musimy jakoś zareagować na trend technologiczny, który jest decentralizacja, że <clears throat> Europa chce odgrywać w tym obszarze znaczącą rolę <clears throat> Dlatego, że no, mamy duże pole do takiej standaryzacji współpracy na, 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 i, i potencjał współpracy się ujawnił w trakcie tych prawie czterech lat istnienia tej, funkcjonowania tej inicjatywy i że no, rzeczywiście to pole współpracy pozwala na prowadzenie testów i tych takich zastosowań w obszarze wielu państw, to znaczy protagoniści tacy, jak mówiłem, że te nasze konferencje techniczne I T są konferencjami najczęściej dla wyznawców. No, spotykają się ludzie, którzy mają te same poglądy, i się przekonać się, a, a ten, który trzeba przekonać, najczęściej go tu nie ma, nie siedzi i najczęściej nie ma czasu nawet nas wysłuchać. Tutaj właśnie jest ciekawie, dlatego że dyskutujemy o projektach, gdzie są podobni ludzie z różnych państw i możemy wspólnie próbować rozwiązywać niektóre rzeczy, mimo tego, że są różne kultury. Tak. Dla przypomnienia, ta, ta europejska inicjatywa powstała w osiemnastym, na początku osiemnastego roku się ukonstytuowała porozumieniem z naszej strony podpisał go minister cyfryzacji. W tej chwili uczestniczy w tym dwadzieścia dziewięć państw, plus od maja Ukraina ze statusem obserwatora wystąpiła z takim wnioskiem. Stworzyliśmy ramy prawne do tego, żeby móc przyjąć i to była pierwsza organizacja europejska, do której Ukraina przystąpiła i może uczestniczyć w, w, w tych dyskusjach. Ta europejska infrastruktura blockchain w tej chwili ma takie, można ją określić w, w, i zdefiniować w kilku różnych obszarach. No, tak jak powiedziałem, no przede wszystkim takie strategiczne wyzwanie, czyli wzmocnienie roli Unii Europejskiej w obszarze wspierania nowej technologii, takiej technologii z potencjałem. No to samo dotyczy jakby wszystkich innych obszarów technologicznych, również tych, w obszarze tych technologii przełomowych i, i, i łączenie y, najlepszych inicjatyw w obszarze blockchain, tak żeby można było dawać im jakieś nowe pole do życia i ten rynek ogólnoeuropejski. Dzisiaj blockchain, po, y, mówimy o technologiach, o usługach zaufania. Dzisiaj właśnie, natomiast blockchain jest coś bardzo bliskiego, dlatego że dzisiaj blockchain jest postrzegany jako technologia, która pozwoli automatyzować zaufanie, na dodatek w jakichś tam systemach rozproszonych. Czyli jeżeli patrzymy na, na blockchain jako na taką technologię, która pozwala pisać smart kontrakty dla różnych procesów, no to rzeczywiście tu jest taki potencjał zmiany, który sygnalizowała pani dyrektor wcześniej. To znaczy taki, że możemy sprawić przez automatyzację pewnych procesów, na przykład w obszarze procesów administracyjnych, że, że konsumenci, mieszkańcy, obywatele będą y, tym procesom bardziej ufać, dlatego że one będą dawać jakąś tam rękojmię takiego pewności, braku możliwości nadużyć. W związku z tym być może doprowadzimy do tego, że obywatele będą lepiej ufać samej administracji.
Ważne jest to, że w ramach tej inicjatywy europejskiej również stać nas na pilnowanie jakby innych polityk, ponieważ to jest robione jakby pod parasolem <clears throat> Komisji Europejskiej, jest jakby również w jakiś sposób widziane przez inne organy trilogu. Bardzo aktywny jest Parlament Europejski też w obszarze tych dyskusji, czyli te dyskusje o na przykład zużyciu energii, one się przenoszą na te projekty, to znaczy wybierane są takie, jest nacisk na to, żeby stosować takie projekty, które zapewnią nam zrównoważony rozwój i takie, takie scenariusze technologiczne, czyli no, wybory algorytmów konsensusów takich jak Proof of Authority na przykład albo Proof of Stake mają w tym przypadku przewagę nad, nad tymi, które znamy z tych rynku elektronicznego pieniądza wczesnego. Bardzo ważny jest ten compliance, czyli zgodność z regulacjami, bo od razu można, planując projekty, się planuje tak, żeby były zgodne na zgodność z RODO, co w przypadku blockchaina jest niebanalne, bo jak wiecie, są trudności z ustaleniem miejsca przetwarzania, tego, kto jest administratorem i, i z dopełnieniem warunków pseudoanonimizacji, ale są jakby koncepcje, jak to rozwiązywać. No kwestie właśnie prywatności, eIDAS-a, zgodności z N I S, zgodności, jak można cofnąć? Przepraszam, bo tu się zajechałem. O. W tej chwili, na początku, jak zaczynaliśmy się tym zajmować, to było takie założenie, że zajmujemy się usługami w sektorze publicznym, nie zajmujemy się tym, co się dzieje na rynku finansowym. Natomiast pojawienie się w tej chwili też się kończą prace nad pakietem regulacji dotyczącym infrastruktury rynku finansowego, czyli rozporządzenie MiCA, DORA i tak dalej. To w sumie jest, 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 jest kilka tych regulacji. No i, i nagle się okazuje, no, że do tego portfela trzeba również to uwzględnić, dlatego że te regulacje dotyczące rynku kryptoaktywów, czyli inwestowania w ogóle we wszelkie wart- rodzaje wartości i, i, i co jest obszarem nieregulowanym i tak dalej, no to też jest w portfelu. No, w portfelu się przede wszystkim nosi pieniądze. Trzeba o tym pamiętać i te relacje nasze ze światem zewnętrznym odbywają się dziesiątki razy w ciągu dnia, kiedy za coś płacimy. Więc, więc spotkanie się jakby tutaj tych rozwiązań rynkowych, w jakimś tam mierze również regulacyjnych, jest, jest również takim wyzwaniem, które trzeba widzieć. Włącznie oczywiście z takimi przepisami jak A M L, K Y C, właśnie ograniczenia prywatności. No, banki jakby się tutaj integrują w systemy identyfikacji elektronicznej, ale również mają własne podejście i to również trzeba uwzględniać. Wiadomo, że te prace są takim dobrym facilitatorem albo aktywatorem, jakby powiedzieć, czyli pozwala nam to wzmacniać infrastrukturę europejską, budując infrastrukturę. My, ta infrastruktura wyraża się budowaniem węzłów sieci ogólnoeuropejskiej według wspólnych standardów. Taki węzeł tej europejskiej sieci blockchain mamy tutaj w NASK-u. I w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że po takim ponad dwuletnim z naszego punktu widzenia, w niektórych węzłów trochę dłuższym okresie testowania, który, który dzisiaj oficjalnie się nazywa okresem pilotażowym, powoli przechodzimy w okres produkcyjny. W tych dniach są wgrywane właśnie na, na, wgrywa, wgrywamy nowe oprogramowanie do wersji produkcji, pre, produkcyjnej, preprodukcyjnej. Po to, żeby wejść w wersję produkcyjną, musimy spełnić te warunki, które takie operatorskie, które zostały uzgodnione, które są w trakcie zatwierdzania przez poszczególne rządy. W tym jest dosyć wysokie S L A, obowiązek wprowadzenia I S O dwadzieścia siedem tysięcy zero zero jeden. Ważne jest to, że również to taka decyzja na poziomie europejskim pewnej otwartości na rozwiązania, czyli stosowania otwartych rozwiązań. Bardzo istotnym nowym elementem, który bardzo nas interesuje jako NASK, to są kwestie związane z cyberbezpieczeństwem i rozwijaniem standardów cyberbezpieczeństwa w tym obszarze. Czemu sama technologia sprzyja? Dlatego, że sprzyja architekturze Zero Trust, odporności na manipulacje, właśnie z, te, przez to, że to są systemy, pewne zalety ma to, że są systemy rozproszone, systemy sztucznej inteligencji są jakby do tego również im w jakimś tam stopniu technologia zapewnia pewność. No i jest synergia z innymi trendami technologicznymi, na co też trzeba zwracać uwagę, jak coś planujemy, czyli, czyli pięć G, sztuczna inteligencja, technologie kwantowe, systemy I O T i tak dalej. No i to systemy I O T choćby w takim względzie, że jak dzisiaj mówimy o identyfikacji elektronicznej, to trzeba brać pod uwagę, że identyfikacja elektroniczna dotyczy nie tylko ludzi, nie tylko osób prawnych, ale wszystkiego, co jest podłączone do sieci. I, i, i to jest takie naturalne wyzwanie, że, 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 że miliony, miliardy urządzeń będą musiały z różnych względów być również identyfikowane w bezpieczny sposób. <clears throat> Był rozważany ten model, jednym z takich pierwszych tematów i do dzisiaj dyskutowany jest ten model suwerennej tożsamości, w takim rozumieniu, żeby rzeczywiście każdy mógł w sposób samodzielny nią zarządzać, żeby mógł swoimi danymi zarządzać. Ta idea w tej koncepcji portfela europejskiego portfela tożsamości jest, ale ona wymaga kontynuacji, jak wiemy już w tej, w tej chwili.
Na infrastrukturze blockchain jest oferowane w tej chwili narzędzie do testowania portfeli. No, kilkanaście portfeli te testy prowadziło, no po to, żeby osiągnąć jakiś tam przyczynek do standaryzacji. To trzeba brać pod uwagę. Jest w tej chwili takim flagowym projektem jest, są, jest uznawanie dyplomów, czyli ułatwienie życia studentom. Wybrany jest projekt głównie z tego względu, że jest bardzo, że jest właśnie mało regulacji i udało się przeprowadzić te testy na, w, w zeszłym roku na trzydziestu paru uczelniach. W, w tej chwili z wykorzystaniem Digital Europe Program od przyszłego roku zacznie się testowanie na już dużej liczbie uczelni. W tej chwili no, kilka, do tego się również zapisze kilkanaście uczelni z Polski. Innym projektem, który, który też będzie testowany w przyszłym roku, to jest, który jest trochę w obszarze ochrony zdrowia, to jest projekt z, z obszaru ubezpieczeń społecznych, czyli uściślenia rynku dla karty K U S przede wszystkim i bo jak się okazuje, jest dużo, dużo nadużyć w tej dziedzinie. W tej chwili to jest uznawane w sposób, że tak powiem, na słowo honoru. Dzięki jakby tym rejestrom blockchainowym to się uda, ten, dzięki temu pilotażowi uda się ten system uszczelnić, uczestniczy w tym N F Z nasz.